Witamy w kolejnym odcinku RokVitaNews. Dziś znajdujemy się na zajęciach plastycznych, które odbywają się co tydzień w poniedziałki i dzisiaj robimy ekotorby.
Na tych torbach znajduje się sowa, do której przyklejamy różne materiały. Nasze torby będą w barwach jesiennych.
Na początku listopada z naszą kamerą wybraliśmy się na Akademię Sztuki dla Seniora, na której studenci robili drewniane kamieniczki.
Raz w miesiącu w naszej pracowni plastycznej mamy zajęcia Akademia Sztuki dla Seniora. Dziś przygotowujemy kamieniczki, a w przyszłym miesiącu rozpoczniemy przygotowania do świąt. Zaczniemy od robienia kartek. Zapraszamy.
Pracujemy. Spotkanie integracyjne pań, oderwanie się od obowiązków domowych, od myśleniu o własnym tylko zdrowiu i o problemach rodzinnych i całego świata. To jest wspaniała rozrywka dla wszystkich pań.
Ponadto zobaczyliśmy, jak wyglądają zajęcia muzykujące brzdące, na które co miesiąc zaprasza pani Małgosia z panem Bartoszem.
Witam wszystkich. Zajęcia umuzykalniające dla maluszków rozpoczęliśmy w tym roku po raz kolejny. To już chyba trzecia albo czwarta nasza edycja. Mamy nowe maluszki, nowe mamy. Bardzo się cieszymy, że chcą do nas przychodzić. Są to zajęcia rozwijające słuch muzyczny dzieci. Dzieci podczas zajęć słuchają różnych rytmiczanek z pokazywaniem, z tekstem oraz bez, z różnymi elementami. Wszystkie te piosenki, rytmiczanki mają na celu rozwój muzyczny dziecka już od właśnie najmłodszych lat. Serdecznie zapraszamy.
Przed nami wiele atrakcyjnych wydarzeń kulturalnych. Sprawdzajcie informacje na ROK Zator. Do zobaczenia w następnym odcinku.